Witam was w piątym odcinku. W Terrarii przerwało, bo ja to też zamiast patrzeć na czas, to ja gram. No niby po co patrzeć. Muszę sobie wreszcie to ściągnąć. Chociaż nagrywam to jednego dnia. No i już chyba piąty odcinek, czy jeszcze tutaj szanka nagrywa. Tak. Jest, jak widać, no noc. Chciałbym to nagrać z kolegą, on w to umie grać, więc by mi radził. Bo ja nie umiem. 9, a z tego? Nie, fuck. Ładnie to zrobił, muszę to przyznać. Koleś ładnie to zrobił. Normalnie jak... Nie wiem. Dobra. Muszę sobie zwiększyć FPS-y, bo jakoś mi spadają dziwnie. No gdzie ja jestem? Tak, zablokowałem sobie wejście do chałup. Muszę znowu tam zejść. To teraz zrobię to tak profesjonalnie, nie? Taki I'm born asshole. Czy ten koleś właśnie go wykończył? Dlaczego? A, to się jakieś zadanie mu daje. Nie będzie. Od razu mówię, bo nie umiem czytać po angielsku. Z angielskiego jestem słaby i nic z tego nie zmienię. Definitywnie. Więc idziemy normalnie na eksplorację terenów. Dobra. Tylko teraz postaram się mieć z... Nie ciebie chcę wyrzucić. Tylko ciebie. Czyli to może być tak jak pochodnia, ale fajnie. Ona może mi oświetlić drogę. Drogę do szczęścia. Ale fajnie to leci, no. Lagi, a jak cieszą mnie. Ale fajnie to wygląda. I znowu 60 FPS. Nie pojmuję tego. Dobra, no ja chciałem tu coś eksplorować, a nie bawić się. W ogóle nie wiem, tu się da jakieś poty robić, potionki. Czyli to ja mogę utonąć? Leć w górę. Dobrze. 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 Czy ja mogę tutaj zrobić? O! Mogę. Oczywiście ja jestem... Piu, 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 piu. Jeszcze szczał.
Dobra. 20 końców. To są chyba końce. Slow mo. Czekaj, zrobię takie eyeballa. Widzieliście to? Widzieliście tą piękną akcję? Normalnie teraz sobie pokopiemy. Z tego podniecenia. Czekaj, wyrzućmy to. Dobra. No nie bierz tego. Tylko wyrzuć. No. Widzicie, jak ja tak kombinuję? Muszę oszczędzać. A jakaś ora tam czegoś. No tak! Co to było? Jakiś demon. Nie bój się, ja mam łuk. Jestem dość Jezus Maria. Zombie. Po mnie. Fuck it! No, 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 no. Nie! O Boże. Jezu, nagrywam już 4 minuty, a już zginąłem chyba 2 razy. Widać mój skill? Oczywiście, że widać go, nie? Nie, dlaczego ja się nie odrodzam? No, pięknie! No i zginąłem i tylko straciłem. To jest golden? Sand. O. Jezu, te lagi mnie już denerwują. Jak was denerwują, to też piszcie, bo... Czy ja tam mam... Czyżbym stracił moje ukochane strzały? Zadaję tylko 7, cienko. Dobra. Czekam na powrót FPS-a. Tu zginąłem, czy jeszcze dalej? O, chyba zdobyłem coś tam. Nic nie zdobyłem. Tylko zginąłem i tyle. Tyle pożytku z mojej wyprawy. Gdzieś się trafiłem Google Dlaczego? Jak się nie ma lagów, to jest spoko. Dobra, idziemy. Wow, mamy jedną dwa strzały. Mam tą orę wykopać. No nie tam, Jezus. Nie no, zamiast łuku to nie. Dobra, połóż to gdzieś tu. Okej. Zaraz i tak mi się zwali na ryj pewnie wszyscy. No już, idzie. Mówię, że idą. Ale ja nie chciałem zabić twojego kolegi. Trudno jest nawet ich trafić. Przyznacie, to było... No nie, to nie było fajne.
Oni są idiotami. Ale oni są idiotami. Powiedział Oskar. Wyjawiłem właśnie swoje imię. No ale co tam, nie? Jezu. FPS, FPS, gdzie? Dobra, już, czy co? Dobra, włączę się. Hello. Dobra, nie wiem, po co ja tam idę, normalnie śmierci szukać. Jak to koledzy zobaczą, jak ja tutaj lamię, to w ogóle, bo to jest wspólny kanał, tak. By the way. Tylko ja na nim najwięcej robię, ale... Kurczę, no kula mi się na ryj zwaliła. Ej, czyżbym miał Wiesz, jak to jest trudno trafić. Jak ja mam to trafić? No to akurat mi wyszło coś tam. W łuku umiem. To jest dobre slow motion, najlepsze. I teraz... Tak w locie go zrobić. Proszę, proszę, proszę. Kurde, blade. Dobra. No nie, i znowu zginę. <laughs> Ja nie umiem. Ja w ogóle... What? Ja chyba kończę z tą serią. <laughs> Dobra. Idę po... W ogóle już tam nie będę wracał chyba. Nie wiem właśnie, ile już nagrywam. 8 minut i 19 sekund. Czy jak strzelę sobie w ryj, to mi coś zrobi? Nie wiem, bo nie umiem strzelić. Trzeba być inteligentnym. Ja myślę, jakbym teraz jeszcze. No. Ło, lul. Sorry za lagi, sorry, bardzo was przepraszam, ale dobra. Nie ma lagów, żadnych lagów. Tutaj nie mam lagów, tylko tam mi laguje. Tu przejdę, to przeważnie. Kurde. Dobra, zabita. Oczywiście Shank jest, będzie na kanale, nie wiem, kiedy to obejrzycie, ale gwarantuję wam, że jest.
No więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie wszystkie rzeczy, jakie istnieją. No i cześć. Idź czołem. Dobra, wykopię to, jak nie zdążę, to... Cześć, to tak dokończy, nie? Cześć, czołem i pa, pa. Na razie wykopałem, już mogę kończyć.